Dzień dobry. Nazywam się Celina Bartosik i reprezentuję gazetę Wielcy Polacy.
Dzień dobry.
Przyznam, że spodziewałam się zobaczyć wielkiego męża stanu we fraku. A tu gospodarz przy pracy w ogrodzie?
Bo widzi pani, świat wielkiej polityki już dawno opuściłam. Teraz radość sprawia mi praca dla tej mojej małej ojczyzny.
Proszę, opowie pan o sobie, kim pan właściwie jest?
Urodziłem się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku na Litwie. Byliśmy i czuliśmy się Polakami. A to w Rosji bardzo przeszkadzało. Wychowano mnie w duchu wiary, pracy i miłości do Polski.
A ta słynna misja w Gdańsku, jak to naprawdę było?
W pierwszej wojnie światowej premier Paderewski zlecił mi tajną misję. Miałem zorganizować dostawy żywności z Ameryki dla głodującej Polski. Działałem w Gdańsku, chociaż Niemcy nas tam nie chcieli. Musieliśmy pracować w ukryciu trochę jak agenci.
Czy to wtedy kupił pan Westerplatte?
Tak, wiedziałem, że ten teren może być ważny dla Polski. Kupiliśmy go w tajemnicy przez pośredników. Właściciel chciał sprzedać ten teren, ale tylko Niemcowi. Nie przypuszczałem wtedy, że Westerplatte stanie się symbolem walki o wolność.
A teraz co pan robi tu, w Kamieniu?
Zostawiłem Gdańsk. Rzeczywistość polityczna powojennej Polski nie była mi bliska. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku ożeniłem się z Zofią Anielą Marią z Romockich i tak znalazłem się w Kamieniu. To dawniejsza gubernia kaliska, której najpiękniejszym klejnotem jest sam powiat Kalisz. W takiej to pięknej ziemi w odległości dziewięciu wiorst od Kalisza leży historyczny Kamień, dawne dobra rycerskie należące do mojej drugiej żony. To jest moje Westerplatte. Minęło jednak sporo czasu, zanim oswoiłem się z nowym otoczeniem i poznałem tutejszych ludzi. W Kaliks-, w Kaliskim także można działać. Stałem się lokalnym społecznikiem, zacząłem uczyć rolników nowych sposobów uprawy ziemi. Dwór w Kamieniu stał się centrum życia kulturalnego. Pomagam straży pożarnej, uczę dzieci, współorganizuję szpital w Kaliszu. Patriotyzm to nie tylko wielkie czyny, to codzienna praca dla ludzi wokół nas.
Tak kończy się nasza rozmowa z człowiekiem, który miał odwagę działać po cichu, ale skutecznie. Mieczysław Jałowiecki, dyplomata, patriota, gospodarz. Pokazał, że mała ojczyzna może być miejscem wielkich czynów.